Dzień dobry. Jak mnie widać, jak mnie słychać? Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku, że dobrze się czujecie i macie już napełniony swój czysty, biały kubeczek. Zgodnie z polityką naszego grania. Gramy w Fallouta czwartego. Tryb przetrwanie. Jesteśmy w Sanktuarium. Odblokowaliśmy możliwość podróżowania lataczami. I teraz wykonujemy podstawowe zadanie dla Sturgesa, chyba on tak się nazywał, który zlecił nam zrobienie łóżek. Zrobimy łóżka i udamy się, albo zrobimy te podstawowe rzeczy wymagane w, w sanktuarium i udamy się w miejsce, gdzie została zaatakowana karawana. Zobaczymy, co tam się dzieje, czego od nas chcą. No, to zostawimy. Ile mamy tych łóżek jeszcze do zrobienia? Dobra, mamy sześć łóżek, co prawda nam tutaj misję już zaliczyło, ale mamy więcej osób, więc warto zrobić troszeczkę więcej. No bo co? Przecież będziemy tutaj budować naszą przyszłą osadę, więc powoli już się tym zajmiemy. Strasznie jestem jakiś taki dziwnie czerwony na ryjcu. Nie wiem dlaczego. Hm. Może takie wrażenie. No nic. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Tam były na pewno pieniądze, bo od razu mi zobaczcie, ile łóżek odblokowało. A łóż, ten pieniądze amerykańskie są zrobione z tkaniny. Jakieś łoże małżeńskie. Zrobimy troszeczkę miejsca tutaj więcej. Będą mieszkańcy mogli sobie w spokoju spać. No, co prawda będzie im troszkę wiało, ale to nic.
Robię już tak, żeby mieć w przyszłości nie mieć problemów z tym, aby do, do, dorabiać łóżek. Tutaj przewiduję około dwudziestu kilku mieszkańców. Raczej nie więcej. Butelki. Hmm. Do następnej misji będą mi potrzebne. Wow, zapominam, że to się włącza. Zobaczcie, zdobyłem e, napierśnik, który czyni z nas prawdziwych predatorów. Coś wspaniałego. Mhm. Oczywiście, że mnie przeciążyło. Ach. Dobra, będę wiedział, gdzie są. O, jesteś Codsworth. Ty się tym zajmiesz. Chodź.
Hej.
Pięknie. Ja już nie. Już mam wszystko, czego było mi trzeba. Mm. O, radyjko można sobie włączyć? Można. Będzie nam przyjemnie przygrywało. Szkoda, że wywala nam e, prawa autorskie, bo tak by cały czas sobie grało tam w tle. W ogóle to dziwne, nie? Że gra używa muzyki, która jest obarczona mm, licencjami innymi niż twórcy gry. Mm, ile tych łóżek? Jeszcze sześć możemy. Dobra. Mamy jedenaście, to zrobimy na te siedemnaście. Na razie starczy. Trochę ciasno będzie. Nie robię tak za ciasno, bo potem się N P C klinują i dziwne rzeczy wychodzą. Raczej robię takie duże przestrzenie. Mam nawet swój taki sposób budowania. Ale to pokażę wam później. Jeżeli będziecie cały czas ze mną do tego czasu. Sami się przekonacie. Okej, mamy to.
Stoi za nami brat,
Dobra, dane. Sanktuarium jeszcze. Jeszcze sanktuarium wykonamy.
więc zawsze będziemy zwyciężać. Co cię gryzie, żołnierzu?
Pluskwy, panie sierżancie. Pluskwy.
No, na to to nie ma mocnych. Mm-hmm. Muszę sobie przypomnieć, jak on się nazywa.
Podoba mi się. Miejsce do spania na pewno poprawi wszystkim nastrój. Teraz potrzebujemy pewnego źródła czystej wody.
Sturgesem. Dobra. Robi się.
Robi się. Czysta woda raz.
Świetnie. Dzięki raz jeszcze.
A tu nie ma już wody zrobionej? Chyba robiłem coś. Tak mi się wydaje, że tam uruchomiłem nawet potężną maszynę zasilaną generatorem.
Przynajmniej nie pada.
A, tak, będziemy o pogodzie rozmawiać. Czy tam działa? Mm, dobra. Ym, zrobię jeszcze studnię może. Mogę postawić jeszcze dwie. Nie ma najmniejszego problemu. Ale widzę, że to tak nie przynosi rezultatów takich, jak ja bym chciał. No dobra, mamy dziewiętnaście wody. Co tam się? Już wystarczy? Sturges?
Od razu mi lepiej, gdy pomyślę, że mamy pewne źródło czystej wody.
No i dobra.
Mam nadzieję, że nie obrazisz się za kolejną prośbę o pomoc, ale zaczyna nam brakować żywności.
Dajesz, dajesz.
Jeśli mamy się tu osiedlić, musimy zacząć coś uprawiać.
Natychmiast biorę się za rośliny.
No i fajno.
Zobaczmy, co tam wyrosło.
Jasne. Już przerywam to, co robię, żebyśmy mogli porozmawiać. Tak, to był sarkazm. Daj mi spokój.
Chcę tylko wymienić się z tobą sprzętem.
Nie gniewaj się na Macy. Radzi sobie ze stratą na swój sposób.
Yy, mhm. Jakoś dziwnie jest. <laughs> Nie wiem, o co chodzi tutaj. Mamy mieszkańców, którzy mogą nam uprawiać różne rośliny, tak? Żywność, tylko my nie mamy roślin. Hmm.
I co tu uczynić w takim momencie? Tam gdzieś rosły dzikiemu to... Zawsze w grach warto spojrzeć do pniaka, czy coś nie zostało. A, mu to owoce były gdzieś tam dzikie, ale pamiętam, że chyba tych dzikich nie dało się sadzić, więc nie za bardzo wiem, co tutaj mogę zrobić w tej kwestii. Ktoś tu niezłą barykadę urządził. Musiały dziać się tutaj rzeczy. Tak podejrzewam. Mhm. Czołem, sąsiedzie. Hm. Dobra. Dlaczego tam nic nie chce wyrosnąć? Co ty chodź. Też to rób. Mój drogi. Dobra, polecimy do tego. Szybko do Red Rocket. A jak nie, to udam się do... Tam na prawo jest jeszcze jedna. A tutaj gdzieś jest jeszcze jedna osada. Gdzieś... A, tak, tak. Szło się koło tej z napisem Concord. O, tylko ten mi został. Tak, przecież posprzedawałem. Aj, zapominam. Ej, gościu, ja cię tam... Ktoś cię wyjął. Przecież w pierwszym odcinku cię schowałem tam. Żebyś mi nie leżał. Dziwne. O, słyszę latacza. Chyba polują na jakichś bandziorów. Bardzo dobrze. Przynajmniej już się jakieś porządne rzeczy zaczęły dziać. Tak kontrolnie sprawdzam, czy jestem w ogóle ubrany. Bo tak wyszedłem z tego pancerza i tak nie zastanowiłem się zbytnio.
I bieda, nic nie ma. No, tego się nie...
Proszę, proszę, proszę!
Co? Nie wiem, o co mu chodziło. A nic, pójdziemy sobie do tej wieży. To jest chyba wieża ciśnień. I od wieży ciśnień przejdziemy dalej. O. O. Ja tego to nie widziałem nigdy.
Z pewnością możemy coś zostawić.
Z pewnością.
Hej.
Oto co mam.
Bierz moją wodę. Ej, tam były cztery, a ja mam trzy. Chyba gdzieś mi się zbugowała jedna. Ale to nic. Ej, co, co ich tak dużo tutaj? Co tam lata? Wy to widzicie? Nie mam niestety żadnego zooma. Ale z czym oni walczą? Ej!
Zabić wszystkich!
Rycerze Bractwa? Z kim wy walczycie? Co tu się dzieje w ogóle? Bandyta. Bandyta zestrzelił... Ła. Co jest? Z czego oni strzelają ci bandyci, że za... <gasps> Co tu się stało? Dlaczego tu są jeszcze supermutanci? Jeszcze zdziczały kundel.
Dostrzegam ślady wrogich form życia. Świetnie.
Aż mi w gardle zaschło. Wow. Zobaczcie, na stacji Red Rocket resztki latacza w ogóle się dymią. Super mutanci z bandytami zeszyli dwa latacze. Wow. Rozkazy supermutanta. No i już sprawdzamy, co to za rozkazy. Nie, to będzie w ekwipunku w różności. No tylko ile ja tego mam? Zabij. Złup. Wróć. Niezła lista. Jeju. A gdzie rycerze? Pies strażniczy. Tu byli jeszcze rycerze, przecież walczyli przed chwilą. Kocham tą grę normalnie. Ktoś się spodziewał czegoś takiego? Tuż tu jakieś. Matko. Jedyna. Pilotów nie ma. Kiedyś grałem, to normalnie pilot był. Były szczątki pilota. E, nie powiem, no miał trochę wtedy. Pamiętam, że miał jakieś fajne rzeczy w ogóle ten pilot. Tu jeszcze jeden. Matko, jak ja się wystraszyłem. To tylko pistolet. Poszedłem tylko po wodę i po... E, poszedłem tylko po wodę i jakieś inne pierdółki. A, rośliny. Miałem iść na skarpę i pożyczyć trochę roślin. Nie na skarpę. E, do osady. Tam bliżej Concordu.
A, dobra. Idę. Jest i rycerz, zobaczcie, nie znikają te rzeczy. To, to nie G T A, <laughs> gdzie się odwrócisz i znikają postacie. Wow.
Zabij wszystkie mutanty.
Znowu? A, ja wiem, czym ty jesteś, misia pysia. Pomogę.
Obszar zabezpieczony.
Przepraszam.
Czołem, rycerzu.
Cześć. Nie, to jest miłe. E, widzicie, jak nafaszerujemy całą wspólnotę naszymi karawanami, sojusznikami, takimi jak Bractwo właśnie, no to będzie niesamowicie przyjemnie się grało. Hmm. Dobra, ja tu fabularnie nie chcę wchodzić w żadne rozmówki, ja chcę po prostu im podwędzić trochę żarcia, jeżeli można, można. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dobra, zaraz mi mój przyjaciel zbierze resztę tych rzeczy.
Hej.
Oczywiście.
W ramach sąsied- sąsiedzkiej pomocy oczywiście. To nie żaden szaber. Melony dziewięć, dobra. To powinno wystarczyć. I wracamy. Hmm. No dobra, krzak dzikiego mutowoca. Może jednak coś się da z tego wyhodować. Zobaczymy. O, zobaczcie, tam widać naszą osadę. Piękna ta muzyka jest też w grze. Taka sentymentalna. Czasami człowiek podczas gry ma ochotę stanąć i się zatrzymać po prostu. Na chwilę refleksji. O, tutaj też dziób, ale nie widzę ofiar. Może przeżyli? Chociaż wątpię. Idziemy dalej. Hmm, musimy nasadzić trochę roślin i tyle. Teraz to wyrosły.
Wygląda na to, że rośnie bez przeszkód.
Znajdź dogodne miejsce na ziemi i zasadź co masz. Nieważne nawet co, byle było świeże. To będzie dla nas miła odmiana.
Dobrze. Nie, dziki jednak ten mutowoc nie jest do zasadzenia. On generuje tylko pół punkta żywności? Myślałem, że więcej. Ale on i karmi, i poi. Jeżeli jemy <coughs> melona, który wygląda zupełnie jak arbuz, to nasza postać jest i najedzona, i napojona. A propos nawodnienia. Hmm. Chodź tu, Codsworth, ty masz...
Uwaga.
Co moje, to i pańskie.
To wszystko jest moje.
Chyba czas na małe porządki i pozbycie się czegoś.
Codsworth. Możemy pozbyć się Codswortha. Dobra, zasadzone. Jedziemy dalej.
Hej, Sturgis.
Zaczynam czuć się tu jak w domu. Teraz, gdy możemy już produkować własną żywność, mamy chyba szansę tu przeżyć. Problem w tym, że im bardziej się rozwijamy, tym bardziej łakomy kąsek stanowimy. Musimy się tu trochę ufortyfikować. Może wtedy Preston będzie mógł się trochę wyluzować.
Robi się.
Dzięki. Wszyscy będą się dzięki temu czuli bezpieczniej.
Mhm. Elektronika i zębatka. Elektronika i zębatka. Co mamy z samochodu? Stal. Dobra. Sama stal też może być. Hmm. A z radia co mamy? Co? Guma? To było głupie. <laughs> Dobra. Na tym etapie nie będziemy tego aż tak rozwijać. A nie da się pana Prestona, no nic. Chodź, misiu, ty będziesz od teraz wojownikiem.
Nie będę budował jakichś nie wiadomo jak zaawansowanych struktur później, co najwyżej. Na razie szkoda na to czasu. Mhm. Jeszcze jedna osoba jest potrzebna w takim razie. Do obrony. Bo nadajnika nie możemy. Kryształ elektronika. To jeszcze nie ten etap. Znaczy mógłby być ten etap, tylko no nie zajmuje się tym. Kompletnie. Hm. Dla Jajdensa wpiszemy. Ale no chyba oni nie mogą.
Wybacz, ale nic z tego.
Nie no poszło, no misiu. Działa, okej. Co nie działa? Dziwne. Raz działa, raz nie działa. Ta funkcja. Przecież wtedy robota wysłałem, żeby robił żarcie. To nie udało się. No nic.
Dziękuję ci. Wszyscy będziemy spać lepiej, wiedząc, że jesteśmy choć trochę chronieni. Przebyliśmy kawał drogi, ale tak, to chyba już koniec. Jesteśmy w domu. Miłe uczucie.
Cieszę się, że mogę pomóc.
Doceniam to. Oczywiście wiesz, że zawsze cię tu chętnie powitamy. Moje drzwi stoją dla ciebie otworem.
Windows, too. Some of the walls, actually, come to think of it.
Okna też.
I guess I better get back to it.
Nawet ściany, jeżeli się nad tym zastanowić.
Take care now.
Wracam się tym zająć, tak? Czy do roboty? Dbaj o siebie, on tak powiedział. Zobaczmy, co nam tu doszło. Lucky, lucky, lucky. Jest. Liczysz bankier. Teraz możesz zachować W A C dwa trafienia krytyczne. Pięknie. Trzy. Cztery. Super. Czyli dwa headshoty, takie idealne krytyki możemy sobie na naj, naj, najbardziej potrzebną chwilę zachować.
Całe mnóstwo technologii tylko tutaj czeka na odnalezienie.
Coś wspaniałego.
No dobra. I co? I się zeszło. I się zeszło na te pierdoły. No ale nic, to w następnym odcinku zbadamy sobie tą karawanę. Dzięki za oglądanie, dzięki, że jesteście. Jeżeli coś macie jakieś pomysły, coś pominąłem, chcielibyście, żebym coś zrobił w tej serii, dawajcie znać w komentarzach, czy jak tutaj mówimy, wpiszcie to na holotaśmę pod filmem. I do następnego. Dzięki, cześć.